Jesteś Vivien.
Rogwirze, pomogłeś Ulfrikowi Gromowładnemu ujść z miasta, gdy zamordował najwyższego króla Torryga. Otwarcie bramy Ulfrikowi było aktem zdrady wobec ludu Samotni.
Nie ma prawa przemawiać!
Nie było żadnego morderstwa.
Kłamca!
Ulfric wyzwał Torryga. Pokonał najwyższego króla w uczciwej walce. To nasza tradycja. To starożytny obyczaj Skyrim i wszystkich Nordów.
Buu!
Dziś wyruszam do Sovngardu.